Witam! W dzisiejszym odcinku chciałbym odnieść się do układu oczyszczania spalin w silniku z zapłonem samoczynnym. Będzie to już ostatnia część, w której omawiam układy wpływające na czystość spalin. Możliwości, w jakich jest zrealizowany układ oczyszczania spalin w silniku z zapłonem samoczynnym jest kilka. Ja przedstawię ogólne działanie podstawowego systemu, jaki można spotkać we współczesnym samochodzie z silnikiem wysokoprężnym. W skład układu oczyszczania spalin współczesnego diesla wchodzą przede wszystkim cztery komponenty. Jest to katalizator utleniający, oznaczony skrótem D O C, filtr cząstek stałych, czyli popularny D P F, filtr selektywnej redukcji katalitycznej, potocznie zwany jako S C R, no i za S C R-em często można spotkać jeszcze katalizator nieprzereagowanego amoniaku, oznaczony jako A S C. Schemat typowego układu oczyszczania spalin widoczny jest teraz na ekranie. Spaliny wypływając z silnika na samym początku spotykają na swojej drodze katalizator D O C. Narysowałem tutaj tylko jeden katalizator, niemniej jednak zdarzają się układy, w których występują dwa katalizatory D O C. Wstępny katalizator znajduje się wtedy bliżej kolektora wydechowego, a w pewnej odległości za nim znajduje się katalizator główny. Na schemacie, który jest teraz widoczny, katalizator D O C znajduje się we wspólnej obudowie z filtrem cząstek stałych. Katalizator D O C ma strukturę plastra miodu, wkład wykonany jest zazwyczaj z ceramiki, a na ściankach katalizatora znajduje się warstwa platyny, która ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o utlenianie szkodliwych substancji zawartych w spalinach. Z racji tego, że katalizator znajduje się zazwyczaj blisko kolektora wydechowego, to może on szybko się nagrzewać. Pierwsze reakcje zaczynają następować, gdy temperatura katalizatora wynosi około dwieście stopni Celsjusza. W wyniku reakcji w katalizatorze dochodzi do utleniania tlenku węgla do dwutlenku węgla, węglowodorów do dwutlenku węgla i wody oraz tlenku azotu do dwutlenku azotu. Dodatkowo w katalizatorze częściowo następuje utlenianie sadzy. Powstawanie dwutlenku azotu w katalizatorze D O C ma duże znaczenie dla działania filtra cząstek stałych D P F, ale o tym powiem za chwilę. Spaliny opuszczają katalizator i trafiają do filtra cząstek stałych. Filtr ten składa się z ogromnej ilości kanalików. Część z nich jest zaślepiona na początku, część na końcu. Wnętrze filtra cząstek stałych zazwyczaj też jest wykonane z ceramiki. Widzimy teraz przekrój ścianki filtra cząstek stałych. Warstwę podstawową stanowi porowaty węglik krzemu. Na węgliku krzemu znajduje się warstwa tlenku glinu, no a z kolei w warstwie tlenku glinu znajdują się cząstki platyny. Spaliny wpływając do filtra przedzierają się przez porowate struktury filtra. Mniejsze cząstki będą miały możliwość przejścia przez te struktury, natomiast większe cząstki zatrzymają się w filtrze. Z czasem tej sadzy będzie coraz więcej i wystąpi konieczność jej usunięcia, a ściślej mówiąc utlenienia.
Sadza jest usuwana podczas procesu regeneracji filtra. Wyróżniamy dwie główne metody regeneracji. Pierwsza to tak zwana pasywna, która zachodzi samoczynnie. Podczas tej regeneracji sterownik nie uruchamia żadnych dodatkowych działań. W sprzyjających warunkach, na przykład podczas jazdy na autostradzie, spaliny mają wystarczającą temperaturę, aby możliwe było przeprowadzenie regeneracji. Sadza, która znajduje się w filtrze, dzięki obecności platyny zaczyna reagować z wcześniej wspomnianym dwutlenkiem azotu. Przypominam, że dwutlenek azotu powstał w procesie utleniania tlenku azotu w katalizatorze D O C. W wyniku reakcji dwutlenku azotu z sadzą, czyli tak naprawdę z węglem, powstaje tlenek węgla i tlenek azotu. Z kolei reakcja tlenku azotu i tlenku węgla z tlenem doprowadza do powstania dwutlenku węgla i dwutlenku azotu. Drugi rodzaj regeneracji to tak zwana regeneracja aktywna. Wystąpi ona dopiero wtedy, gdy w filtrze znajduje się sporo sadzy, na przykład na skutek ciągłej jazdy w mieście. Sterownik rozpozna, że w filtrze jest dużo sadzy na podstawie zwiększającej się różnicy ciśnień przed i za filtrem. Informację o ciśnieniu sterownik uzyskuje dzięki czujnikom przed i za filtrem. No i aby wypalić sadzę, w filtrze konieczne będzie podniesienie temperatury spalin. Uzyskiwane jest to różnymi sposobami, między innymi sterownik zmienia sposób sterowania zaworem recyrkulacji spalin, pojawia się dodatkowy wtrysk paliwa w suwie pracy, zwiększa się ciśnienie do ładowania. Dodatkowo, aby zwiększyć obciążenie silnika, w samochodzie mogą włączyć się takie urządzenia jak na przykład grzałka tylnej szyby czy grzałki w lusterkach. W niektórych samochodach kierowca nie jest w stanie wykryć, kiedy następuje regeneracja aktywna, a jedynymi symptomami jest właśnie uruchomienie podgrzewania lusterek albo tylnej szyby. Niektórzy nawet montują dodatkowe kontrolki podpięte pod obwód ogrzewania szyby czy lusterek, aby wiedzieć, kiedy następuje regeneracja filtra. Pozwala to uniknąć sytuacji, w której wyłączamy silnik w czasie regeneracji filtra. Innym symptomem, na podstawie którego można wnioskować, że odbywa się regeneracja aktywna, jest niespodziewany wzrost chwilowego zużycia paliwa. W każdym bądź razie w wyniku podniesienia temperatury spalin sadza utlenia się w filtrze cząstek stałych, dzięki czemu filtr opróżnia się z zalegającej sadzy. Jeżeli jednak z jakiegoś powodu, na przykład z powodu notorycznego przerywania regeneracji aktywnej, dojdzie do nadmiernego nagromadzenia sadzy w filtrze, to kolejne regeneracje aktywne mogą nie przynieść rezultatu. Konieczne wtedy jest przeprowadzenie regeneracji wymuszonej za pomocą odpowiedniego urządzenia, którym dysponuje na przykład serwis. Jeżeli jednak regeneracje aktywne przebiegają w poprawny sposób, to zmiany ciśnienia spalin przed filtrem wyglądają tak jak na tym wykresie. Wykres ma charakterystyczny kształt. W momencie wykrycia ciśnienia maksymalnego rozpocznie się proces regeneracji. W wyniku oczyszczania filtr, filtra ciśnienie spadnie i będzie możliwe ponowne stopniowe odkładanie się sadzy aż do ponownego osiągnięcia maksymalnej wartości ciśnienia.
Zwróćmy uwagę, że po każdej regeneracji ciśnienie przed filtrem, w momencie kiedy nie ma w nim jeszcze sadzy, jest minimalnie większe niż po wcześniejszej regeneracji. Czyli świadczy to o tym, że po każdej regeneracji nasz filtr w jakimś stopniu jest już coraz bardziej zużyty, no i w pewnym momencie może dojść do takiej sytuacji, że to ciśnienie końcowe będzie już na tyle wysokie, że konieczna będzie wymiana filtra na nowy. W filtrze, o którym mówimy, chodzi o to, aby uzyskać jak najwyższą temperaturę. Dzięki temu powstają odpowiednie warunki termiczne do wypalenia zgromadzonej sadzy. Jest jednak jeszcze jeden rodzaj filtra cząstek stałych, który można spotkać głównie we francuskich samochodach. Jest to tak zwany mokry filtr cząstek stałych. Jeżeli w samochodzie znajduje się taki filtr, to samochód wyposażony jest w układ dozujący specjalny dodatek do paliwa. Dodatek ten bazuje na związkach ceru, a jego zadaniem jest obniżenie temperatury zapłonu cząstek stałych. Na naszym schemacie został do omówienia filtr selektywnej redukcji katalitycznej, potocznie nazywany katalizatorem S C R. Aby mógł on poprawnie działać, musi współpracować z układem dozowania adblue. Płyn adblue to trzydziestodwu i pół procent roztwór mocznika. O tym, jakie ma znaczenie, powiem za chwilę. Aby roztwór mocznika mógł być dozowany do strumienia spalin, potrzebny jest dodatkowy układ. Jak widać, składa się on z pompy, która pompuje płyn adblue do wtryskiwacza, który umieszczony jest w układzie wydechowym, no i wtryskiwacz adblue jest sterowany przez sterownik silnika. Dodatkowo w układzie znajduje się grzałka, której zadaniem jest nie dopuścić do zamarzania adblue. W katalizatorze S C R usuwane są szkodliwe tlenki azotu. Zwróćmy uwagę, że na początku układu wydechowego znajduje się czujnik mierzący ilość tlenków azotu w spalinach. Taki sam czujnik znajduje się za katalizatorem S C R. Na podstawie informacji z tych czujników sterownik od-, dobiera odpowiednią dawkę wtryskiwanego adblue. Teraz skupmy się przez chwilę, jakie reakcje następują w reaktorze S C R. Wtryśnięty mocznik ulega odparowaniu. Po odparowaniu mocznik rozkłada się na amoniak oraz kwas cyjanowy, zgodnie z pierwszą reakcją, która teraz, którą teraz widzicie. Kwas cyjanowy również przekształci się do amoniaku w wyniku reakcji z wodą znajdującą się w spalinach, zgodnie z drugą reakcją. I właśnie amoniak, który powstał w wyniku dwóch powyższych reakcji, jest potrzebny w reaktorze S C R do redukcji tlenków azotu. Nie będę już rozpisywał kolejnych reakcji chemicznych, w wyniku których dojdzie do redukcji tlenków azotu. Mówiąc krótko, w reaktorze S C R tlenki azotu są redukowane do azotu i wody. Za reaktorem S C R widoczny jest jeszcze jeden reaktor utleniający. Jego stosowanie jest konieczne, ponieważ okazuje się, że nie cały amoniak powstały z rozkładu adblue wchodzi w reakcję z tlenkami azotu. Część amoniaku wydostaje się z reaktora S C R i dlatego też amoniak trzeba unieszkodliwić. W reaktorze utleniającym umieszczonym za S C R dochodzi do utleniania amoniaku.
No i tak z grubsza wygląda układ oczyszczania spalin w dzisiejszych samochodach wyposażonych w silnik wysokoprężny. Ten odcinek kończy serię, w której omawiam układy związane z oczyszczaniem spalin. Jak widać, konstruktorzy wkładają wiele wysiłku, aby rozwijać systemy do oczyszczania spalin. Wbrew pozorom silniki w samochodach nie są aż tak dużymi trucicielami, jak przedstawiają to media. Z pewnością jednak nie możemy powiedzieć, że pozostają całkowicie bez wpływu na otoczenie. Na przestrzeni kilkunastu lat ilość emitowanego przez pojazdy tlenku węgla, tlenków azotu czy cząstek stałych cały czas maleje. Ciekawostką jednak jest fakt, że obserwuje się stopniowy wzrost emisji amoniaku, a to z kolei ma związek z układem S C R. Samochody nie są też główną przyczyną smogu, ale w jakimś stopniu mają na niego wpływ. Pamiętajmy, że samochód wpływa na środowisko nie tylko przez produkty spalania paliwa. Proszę zauważyć, że w wyniku zużywania się klocków hamulcowych, tarcz hamulcowych, opon czy nawet tarcz sprzęgłowych do atmosfery uwalniane są drobne cząstki materiałów, które mają wpływ na przykład na powstawanie smogu. W ramach ciekawostki nadmienię, że wielu producentów przymierza się do stosowania filtrów hamulcowych. Ich zadaniem byłoby wyłapywanie materiału powstającego w wyniku ścierania klocków hamulcowych. Ponadto w samochodzie znajduje się wiele szkodliwych substancji, które trzeba utylizować. Mam tutaj na myśli przede wszystkim płyny, na przykład olej, płyn hamulcowy, płyn chłodniczy, olej w układzie wspomagania kierownicy. Te substancje przecież są szkodliwe do środowiska i trzeba je w odpowiedni sposób zutylizować. Pamiętajmy też, że każde auto kiedyś dokończy swój żywot i trafi na złomowisko. Część materiałów wykorzystanych do jego budowy można wtedy odzyskać i ponownie wykorzystać. Spora część nie zostanie jednak wykorzystana i będzie musiała być zutylizowana i w tym przypadku nie ma żadnego znaczenia, czy na złomowisko trafi samochód z silnikiem spalinowym, czy z elektrycznym. W tym odcinku to już wszystko. Tak jak wspomniałem, był to ostatni odcinek z serii dotyczącej układów oczyszczania spalin. Bardzo dziękuję za jego obejrzenie i jednocześnie zachęcam do subskrypcji oraz komentowania. Zapraszam do śledzenia kanału i oglądania kolejnych odcinków. W następnych filmach skupimy się między innymi na tematach związanych z zawieszeniem samochodu. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.